Hej, mam na imię Krystyna. Jestem z Ukrainy i biorę udział w projekcie Students' Choice prowadzonym przez dr Agnieszkę Tambor na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Śląskiego. Szczerze mówiąc, moja miłość do filmów zaczęła się nie tak dawno. Jednego wieczoru listopada koleżanka zaproponowała obejrzeć jakiś bożonarodzeniowy film. I od tego czasu to już było naszą tradycją zaparzyć sobie herbatę lub kawę i kończyć każdy dzień z jakimś ciekawym filmem.
Pewnej zimowej nocy, daleko na biegunie północnym, w wiosce Świętego Mikołaja pojawił się niezwykły przybysz. Zróbcie miejsce.
Uwielbiam filmy krótkometrażowe.
<clears throat> Jakby przypadkiem pan miał jakiś teleport. Gdzie ty leziesz tam, co? To ja z przyjemnością w tropiki się wybiorę.
Co pani zliczę?
Dobra, wezmę dwa.
Dwa to będzie piątka.
A jeśli chodzi o dłuższe, to lubię filmy o tematyce medycznej.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że to właśnie pan, współtwórca polskiej kardiochirurgii, będzie pierwszym operatorem w naszej klinice. Przepraszam, w klinice docenta religii.
No wariatów. Gdzie jest sala operacyjna?
Również historyczne. A od czasu do czasu chce mi się wrócić do dzieciństwa. I wtedy oglądam jakieś filmy animowane.
My dwaj udajemy się w przeszłość, by wykreślić indyka z menu.
Do kogo nawijasz?
Do tego twardziela. Kumaty jakiś. Patrz.
Tak naprawdę uważam, że każdy film jest warty tego, żeby obejrzeć go, niezależnie od gatunku. I tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmiku.